Wiecie, w co uwielbiają grać projektanci ubrań? W mody. To jest naprawdę szczyt pecetowego grania, możliwość podmiany głównego bohatera gry w Teletubisia. Marzymy o tym wszyscy. A tak serio, w większości zestawień na temat modów znajdziemy takie klasyki jak Defense of the Ancients, czyli Dotę, znajdziemy DayZ, czyli moda do Army 2, znajdziemy Team Fortress, znajdziemy Counter-Strike'a, znajdziemy Stanley Parable, znajdziemy Garry's Mod. Niezwykle popularne mody, które są odpowiedzialne za powstanie nowych gier, ba, nowych gatunków. I dzisiaj je sobie darujemy. Pogadamy natomiast o modach nieco mniej popularnych, ale takich, które zmieniają praktycznie wszystko. Na przykład w Tima Allena. Kojarzycie Tima Allena? To aktor komediowy. W latach 90. emitowany był w Polsce sitcom Pan Złota Rączka, w którym Allen grał główną rolę. Tylko nazwa serialu jest bardzo myląca, bo wcale nie miał złotej rączki. Kultura modów powstała po to, żeby stworzyć moda ostatecznego. I tym właśnie modem jest ten, który zmienia klasycznego Dooma w Tima Allena. Nie żartuję. Wszystko jest Timem Allenem. Broń, tekstury, przeciwnicy, znajdźki, wszystko. To prawdopodobnie najbardziej transcendentne doświadczenie, jakie kiedykolwiek w grach widziałem. Ba, poczułem. Czasoprzestrzeń zagina się wokół mnie, a ja wchodzę na kolejny poziom gęstości. Świadomość podróżuje poza ciałem do odległych galaktyk, widzi narodziny oraz śmierć gwiazd. Osiągnięcie umysłowej doskonałości jest w zasięgu ręki, no ale trzeba zrobić materiał. Oczywiście Doom Allen to żart. Czy aby na pewno? Niemniej warty spróbowania, jeżeli jesteście takimi doomowymi prosami. Ciekawe, jak daleko zajdziecie. I choć jest to mod praktycznie doskonały, ostateczny, to nie zmienia jednej rzeczy, a mianowicie gatunku, ponieważ Doom Allen to ciągle strzelanka. Są jednak mody, które zmieniają gatunek gry, na bazie której powstały, albo właśnie w jakiś zaawansowany sposób modyfikują silnik. Obie części Półżycia to jedne z najbardziej modowalnych gier, jakie kiedykolwiek powstały. No dobra, okej, bardziej precyzyjnie chodzi o silnik. Na ich bazie tworzono całkiem nowe produkcje i są te najbardziej znane oraz takie, o których mówi się znacznie rzadziej, niemniej są warte opisania. Empires jest właśnie takim modem i niestety to nie jest mod o przygodach Lorda Vadera. Tak samo jak czasopismo Twoje Imperium. Empires zmienia Half-Life 2 w sieciowy miks taktycznej strzelanki oraz RTS-a. Mod zabiera nas na pole bitwy, które nie jest związane z uniwersum przygód Gordona Freemana. Dwie grupy graczy, po 15 osób każda, walczy o wygraną za pomocą wszelkich dostępnych im środków i nie są to złote środki, tak jak chciałby Arystoteles, ale środki masowej zagłady. Cztery klasy żołnierzy, pojazdy, lotnictwo, bazy, zupełnie unikatowe bronie, no typowy militarny miszmasz wielkiego pola bitwy. To jeden z tych modów, do którego strach wchodzić, bo zanim człowiek ogarnie, o co chodzi, to prawdopodobnie dowie się o sobie rzeczy, których nigdy nie chciał słyszeć i o swoich rodzicach również.
No, no.
Nie no, żartuję, może nie być aż tak strasznie.
Empires jest więc bardzo imponującym modem. Ginie się tutaj dosyć sporo, ale masa nowych modeli oraz taktyczny gameplay sprawia, że jest to gratka dla osób, które wymagają hardkorowego sieciowego doświadczenia. Ale czekaj, zaraz. Gdzie w tym wszystkim RTS? Gdzie strategia czasu rzeczywistego? Ano w postaci czuwającego nad tym wszystkim dowódcy. Gracz, który się w niego wcieli, będzie stawiał budynki, ogarniał drużynę, dawał im znać, gdzie się czai przeciwnik, a także przeprowadzał badania usprawniające efektywność bojową drużyny. Nie może im jednak wydawać bezpośrednich rozkazów, to znaczy może, ale to od graczy zależy, czy się dostosują, a jak im się coś nie spodoba, to cię dodatkowo zwyzywają. Mimo wszystko Empires jest bardzo ciekawą propozycją dla najlepiej zgranego zespołu. O nudzie trudno tutaj mówić, bo twórcy znacząco urozmaicili rozgrywkę. Nie dość, że każda klasa ma oczywiście konkretną rolę do odegrania na polu bitwy, to tych pól jest kilkanaście. Jeżeli natomiast nie chcecie doświadczać werbalnej przemocy ze strony swoich towarzyszy, a jednocześnie pobudować bazę, to mod Lambda Wars powinien wam bardziej spasować. Ten mod buduje na silniku Source zupełnie nową grę. Rasową, inspirowaną trochę Company of Heroes, strategię czasu rzeczywistego, rozgrywającą się w uniwersum Half-Life 2. To, co osiągnęli magicy z Vortal Storm, jest naprawdę imponujące. W odróżnieniu od Empires to typowy RTS z zupełnie nowym interfejsem oraz mechanikami. Mamy więc mgłę wojny, zbieranie surowców za pomocą zdobywanych punktów strategicznych, budowanie baz, przeprowadzanie badań, ulepszanie, trenowanie jednostek, a potem oczywiście kierowanie nimi za pomocą klasycznych RTS-owych metod, myszką i klawiaturą. Lambda Wars stawia przede wszystkim na rozgrywki sieciowe, ale ma też mapy dla pojedynczego gracza przeciwko sztucznej inteligencji. Ma również tryb sandboxowy. Oferuje nam dwie główne frakcje, kombinat oraz rebeliantów, a także trzecią taką sandboxową. Tak więc jeżeli od zawsze chcieliście się wcielić w tych złych z uniwersum Half-Life, to teraz macie taką szansę. Nie wiem, dlaczego chcielibyście się wcielać w tych złych z uniwersum Half-Life, no ale cóż, nie mnie oceniać. I nie gra się w to może jak w jakiegoś wysokobudżetowego RTS-a. Zresztą, które RTS-y są dzisiaj wysokobudżetowe? Ale osoby obeznane z tropami gatunku poczują się tutaj jak w domu. Wystarczy wejść na Steama i grać. Lambda Wars tworzony był od wielu lat, był również przez długi czas w tak zwanej becie. Dopiero od niedawna można zagrać w pełną wersję moda, jednak ta ciągle ma być rozwijana. Choć grom z serii Half-Life nie brakuje sieciowych komponentów, tak gracze chcieli je eksplorować na różne sposoby. Co jednak, gdy gra nie ma sieciowego komponentu, a gracze są jego złaknieni? No cóż, w tym momencie z pomocą przychodzą inni gracze, którzy muszą zmajstrować to, czego brakuje. I tak jest w przypadku Just Cause 2. Pomysł na moda sieciowego pojawił się jeszcze przed premierą gry, gdy główny twórca o ksywie Trix pograł w demko i stwierdził, że hej, to może być spoko z innymi graczami. Jako że studio Avalanche, czyli twórcy gry, nie wypuścili żadnego kita czy narzędzi do modyfikacji, grę trzeba było rozłożyć na czynniki pierwsze za pomocą inżynierii wstecznej. Ale udało się, choć nie obyło się bez perturbacji. Wielu skreśliło moda w 2011 roku, kiedy to twórcy zapadli się pod ziemię i milczeli przez praktycznie rok.
Ku uciesze oczekujących wrócili w 2012 oraz wystartowali z testami beta. Wieść o modzie rozniosła się pocztą pantoflową, to znaczy pocztą ircową. IRC to taki komunikator internetowy. W 2013 roku ogłosili, że wypuszczą moda na Steamie i w tym momencie modyfikacja miała już błogosławieństwo Avalanche Studios, które w momencie premiery sieciowego moda wystawiło Just Cause 2 na znaczną przecenę. Wiecie, zainteresowanie modem było bardzo duże, a żeby go uruchomić, trzeba mieć oryginalną wersję Just Cause 2, tak więc to był również zysk dla studia. Generalnie multiplayer Just Cause 2 to podstawowa gra, tylko że nie ma fabuły, nie ma elementów sztucznej inteligencji, a zamiast tych funkcji są inni gracze, z którymi możemy się strzelać albo robić cokolwiek tak naprawdę. Oczywiście wszystkie gameplayowe mechaniki są w modzie obecne. Mamy więc pojazdy, mamy linkę przyciągałkę, mamy latanie na spadochronie, no wszystko to, co czyni Just Cause 2 fajną, rozwałkową grą, tylko z dziesiątkami albo setkami graczy na wielkiej mapie, chociaż wiecie, dzisiaj bardziej dziesiątkami. Dostęp do skryptów jednak wprowadza wiele modyfikacji. Pojazdy na przykład możemy spawnować wedle woli. Można tworzyć własne serwery z własnymi skryptami, czyniąc z tego sieciowego moda grę jeszcze bardziej sandboxową niż oryginał. To jednak ma swoją cenę. Mod nie posiada praktycznie żadnego systemu progresji, wszystko jest tutaj dostępne od samego początku dla każdego. Zbliża to doświadczenie do tych klasycznych trybów multiplayer, w których po prostu wchodziło się do gry i grało. Po skończonej rozgrywce nie było punktów, pasków czy odblokowań. Niemniej są serwery, w których jakaś ograniczona progresja istnieje. Mod był swego czasu bardzo popularny. Łączna liczba recenzji Steamowych to ponad 14 tysięcy. W okresie szczytowej popularności w moda grało ponad 10 tysięcy osób jednocześnie. Oczywiście te czasy dawno już minęły. Trzeba pamiętać, że ta modyfikacja ma już prawie 9 lat i dzisiaj tych graczy w porywach jest 70. Niemniej to, co udało się osiągnąć twórcom tego moda, jest naprawdę imponujące. Teraz pora na moda, który jest tak naprawdę sequelem serii, której kontynuacje graczy nie zadowoliły. A ta seria to... Złodziej, oddawaj to! Gdy Doom 3 ujrzał światło dzienne, zdania na jego temat były podzielone. Zrezygnował z szybkiej rozgrywki poprzednich części na rzecz horrorowej strzelanki. Była to również gra, która wprowadziła świetny jak na tamte czasy system oświetlenia w czasie rzeczywistym. To pozwoliło twórcom na zabawę światłem i cieniem, co oczywiście dołożyło się do atmosfery grozy. Seria Thief z kolei według niektórych skończyła się na drugiej części. Trójka, czyli Thief Deadly Shadows, no cóż, nie była godną następczynią i przez długi, długi czas szanse na pełnoprawną kontynuację zmalały praktycznie do zera. A jak już się pojawił reboot, to też pozostawiał wiele do życzenia. Tylko że znacznie wcześniej gracze wzięli sprawy w swoje ręce, a konkretnie wzięli Dooma 3 i stworzyli do niego duchowego spadkobiercę serii Thief, tak zwany Dark Mod.
Ten mod dostarcza wszystko, z czego znany był Thief. Z doomowej bazy na Marsie opanowanej przez piekielne ścierwa przenosimy się do steampunkowo-średniowiecznego świata z elementami fantasy. Wcielamy się oczywiście w złodzieja, który za pomocą złodziejskich sztuczek chce się wzbogacić, a robi to zbierając poukrywane po mapie kosztowności. Ci, którzy znają Thiefa, poczują się jak w domu, bo praktycznie wygląda jak kolejna część serii. Mod przenosi do Dooma nawet charakterystyczne gadżety, takie jak strzały wodne czy gazowe, a także pałę, którą wali się strażników w łeb. Nie liczcie też na ekscytujące pojedynki na miecze. Bohater jest bardzo wrażliwy, więc skradanie się i pozostawanie w cieniu to jego główna broń. Mod ma bardzo sandboxowy charakter. Dostajemy do dyspozycji narzędzia, zabawki, dużą mapę i tym mamy się bawić. Niemniej osoby, które chcą bardziej fabularyzowanej rozgrywki oraz zadań, mogą pobrać je sobie z sieci. I pierwsze wersje wymagały Dooma 3 do działania. Wersja 2.0 natomiast jest już tą samodzielną, która usprawnia wiele rzeczy niedopracowanych w poprzednich. Wymienia również elementy graficzne, sztuczną inteligencję itd. Twórcy Dark Moda wzięli więc grę, która według nich najbardziej odpowiadała potrzebom produkcji pokroju Thiefa i przerobili ją w zupełnie inną grę, bo choć oczywiście czuć, że Dark Mod to mod, a nie pełnoprawna produkcja, to jednak zakres zmian oraz kompetencja, z którą twórcy stworzyli praktycznie klona Thiefa, jest godna uznania. To olbrzymi mod, do którego na dodatek powstał szereg customowych misji i jako że jest to mod samodzielny, nie potrzebujecie już nawet Dooma 3, żeby go uruchomić. I z tego materiału płyną dwa morały. Po pierwsze, jeżeli chcecie osiągnąć galaktyczną doskonałość oraz transcendencję na poziomie astralnych bytów, zainstalujcie Doom Allena. Drugi morał natomiast brzmi... Czekajcie, coś wymyślę. Dobrze, że nie wszystkie mody to Teletubisie? A tak na serio, to jeżeli szukacie moda do jakiejś swojej ulubionej gry, to myślę, że warto przetestować te, które tak naprawdę rzeczywiście zmieniają wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Ja tymczasem wzywam Tima Allena.